Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Podczas prac nad tym budżetem dowiedzieliśmy się, że jak jest w Polsce wysoka inflacja, to to jest Putinoinflacja, covidoinflacja, inflacja, z którą nie mamy nic wspólnego, nie macie nic wspólnego jako politycy. Gdy inflacja spada, to się kłócicie, czy jest to zasługa prezesa Glapińskiego, czy rządu. I tak wygląda debata o wszystkich innych ważnych parametrach dotyczących tego budżetu. Konfederacja to formacja niskich i prostych podatków, ale to też formacja, która chce zrównoważonego budżetu, zdrowych finansów publicznych. Konfederacja to formacja, która jest przeciwna zadłużaniu naszych dzieci i zadłużaniu naszych wnuków. Jesteśmy przeciwni, by słuszne hasła, takie jak wydatki na obronność, wykorzystywać do rozkradania, marnotrawienia funduszy publicznych.